Hejka, cześć, dzień dobry. E, witam Was w kolejnym vlogu. Tak sobie siadłam na, na kanapie trochę pokracznie, ale przynajmniej tak mogę ustawić sobie jakoś w miarę telefon. Trochę widzę, że jest chyba krzywo, ale mam nadzieję, że za bardzo Wam to nie przeszkadza, bo ja i tak zawsze siedzę pokracznie. Mamy dzisiaj poniedziałek i jest ostatni e, dzień szkoły, taki pełny dzieciaków. Jutro kończą o dwunastej i zaczynają się wakacje! Woohoo! Po pierwsze, tak, mój entuzjazm mm, spowodowany tym, że są po prostu strasznie od siebie inni, różni i ciągle się kłócą. Naprawdę bardzo mało momentów jest takich, że oni potrafią usiedzieć razem i się czymś pobawić. Nawet zwyczajnie się bawiąc, oni ciągle potrafią się kłócić o wszystko. No ale to są tylko dzieci i z kim bym nie rozmawiała, to każdy ma ten sam problem, jeżeli ma więcej niż jedno dziecko w domu. Także e, tak to wygląda. Więc to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że mamy pogodę po prostu najokropniejszą na świecie. Cześć. Pies położył łapę na moją stopę. <laughs> No tak. Mm, I najokropniejszą na świecie. Więc nie ma słońca, jest zimno. Dzisiaj, jutro i pojutrze ma być ponad dwadzieścia stopni. W czerwcu to są trzy dni, które są ciepłe, a tak to po piętnaście stopni, po trzynaście stopni, deszcz, wiatr, ulewy, nie wiadomo co. Ale wiem, że w Polsce też nie jest jakoś super, więc nie mam czego Wam zazdrościć. Więc Wam nie zazdroszczę. <laughs> Ale chciałabym jakieś takie wakacje na dwa tygodnie, uciec od tej rzeczywistości, wylegiwać się na plaży, albo nawet i nie. Cokolwiek, byleby połazić po mieście i byłoby słoneczko, tego mi właśnie brakuje, czuję się taka zdemotywowana totalnie. Muszę przerwać, bo sąsiad odpalił motor i będzie głośno i mój pies będzie piszczał, bo on tego nienawidzi. Dobra, sytuacja opanowana. Powiem Wam, że ten kubek, zawsze piję z niego kawę, odkąd go sobie kupiłam i odkąd mam ekspres do kawy. W ogóle ekspres do kawy zmienia życie. Mam taki zwykły z Lidla, e, ten Silvercrest, to jest ta ich mm, firma i Lidlowa. I to jest takie zwykłe espresso, e, czyli po prostu on nie robi cappuccino, a, cappuccino? <laughs> Cappuccino, ani nic takiego. Trzeba sobie samemu to mleko tam zrobić, e, ale spoko, bo ja robię sobie już, nauczyłam się, robię taką pyszną kawę, <laughs> że mi mega smakuje i jest taka bardzo leciutka, więc jakbym Wam pokazała, to jest dosłownie leciutko zabarwiona e, kolorem i to tyle, a tak to jest, wlewam dosłownie połowę kubka mleka i ja piję mleko z kawą, ale kocham to, jestem mega zadowolona. A wiecie, ile kosztował ten przepiękny kubek? Euro dwadzieścia pięć chyba. I muszę jechać do sklepu i kupić sobie drugi, bo boję się, że jak ten mi się pęknie o Że ten mi pęknie, stłucze się, odłamie się albo uszczerbi, albo coś, to będę załamana. A póki są w sklepie za euro dwadzieścia pięć, muszę sobie sprawić drugi taki. Nie sądziłam, że kupując go wtedy, że będę go tak bardzo kochać. I w ogóle muszę już chyba ściągnąć tego binga stąd, ale nie mogę tego zrobić, bo mi córka nie pozwala. <laughs> Może teraz już się w końcu da przekabacić, bo to już tutaj z rok wisi. No ale nie, nie dała rady wcześniej, żeby tego zdjąć. Pojechaliśmy ostatnio na zakupy do Primarka i tak dalej, do różnych innych sklepów, H and M-ów. Chciałam sobie kupić ciuchy, jakieś takie sukienki i właśnie dlatego boję się zamawiać przez neta, bo pierwszy raz poszłam do przymierzalni i przymierzyłam. Zawsze tylko kupuję i przymierzam w domu i są jakimś cudem okej. Przymierzyłam osiem sukienek, wszystkie albo były tutaj jakoś odstawało, ja nie mam biustu, e, zwłaszcza po dwóch ciążach, więc to już w ogóle okropnie wygląda. Wzięłam sobie jedną taką, miała tutaj ramionczka, e, ramionczka? Miała tutaj takie, nie ramionczka, tutaj rękawy i tutaj tak prosto wycięta i tutaj drugi rękaw, nie wiadomo. E, no ale jak <laughs> musiałabym po prostu cały czas siedzieć w takiej pozycji albo chodzić w takiej pozycji, bo jak tylko zrobiłam tak, to tutaj po prostu pff, wszystko, a jeszcze jak się ma co pokazać, to jeszcze w miarę to wygląda, ale jak się nie ma co pokazać, no to się, to, to nie wygląda, <laughs> wiadomo. Więc udało mi się kupić jedną bluzkę i jedne spodenki, które wyglądają z przodu jak spódniczka, a z tyłu jak spodenki, więc są mega wygodne. E, trochę ciasne tutaj, ale musiałam wziąć szóstkę, czyli trzydzieści sześć, bo jakbym wzięła trzydzieści osiem, to tu by pływały, bo mam bardzo wąską talię, a znowuż w dupie byłyby dobre, więc coś kosztem czegoś, no ale będę się trochę cisnąć. E, idę się przesiąść w inne miejsce i jeszcze do Was trochę pogadam, bo dzisiaj mam taki dzień gadany i z tego co wiem, to lubicie słuchać, bo włączacie sobie to tak po prostu gdzieś w tle, razem z tupaniem mojego psa i sobie słuchacie. Okej, odnalazłam swój wątek, jak tylko wyłączyłam nagrywanie. E, łóżko piętrowe. Chcę kupić piętrowe łóżko. W ogóle plan był taki, że kupuję dwa łóżka z Ikei, mm, które mi się mega spodobały, bo no jak wiecie, moje dzieciaki mają jeden pokój. E, I chciałabym, żeby ten pokój był podzielony tak na dwie części, że Emilka ma jeden pokój, e, wróć, Emilka ma jedną część, a Alex ma drugą część. I chciałam kupić takie łóżko, gdzie łóżko jest na górze, to się nazywa loft bed. Łóżko jest na górze, a na dole jest e, biurko, szafki, jakaś tam szafa i no wiadomo ta, e, te schodki, żeby wejść na górę, tak? Na łóżko. No i to by miało sens, dlatego że Alex by miał po jednej stronie swoje rzeczy, Emilka by miała po, jednej, po drugiej stronie swoje rzeczy, więc one by jakby, no, mam nadzieję, nie były przekładane z miejsca w miejsce, każdy by miał swoje e, jakieś tam wyznaczone, tu masz gry, tu masz tamto, tamto i trzymaj się tego i miej porządek. Mierząc to wszystko, to jest dwa metry na ileś tam, e, więc to zajmuje, żeby mieć dwa takie łóżka, to zajmuje dużo miejsca. Więc tak naprawdę mieliby może metr między łóżkami, między tym, tą przestrzenią w pokoju, żeby się bawić.
Nie jest to idealne, ale właściwie oni się nie bawią w pokoju. Oni tam przeważnie tylko chodzą, biorą zabawki i je zanoszą do salonu, do kuchni i wszędzie gdzie indziej, nawet w moim pokoju. Tylko nie u siebie w pokoju. Nie wiem, dlaczego bardzo nie lubią się tam bawić. Ehm, więc to by też z jednej strony nie stanowiło problemu, z drugiej strony stanowiło problem, bo ta em, przestrzeń byłaby taka bardzo ściśnięta i taka bardzo, no po prostu nie wiem, no nie wiem. No i w każdym razie trochę zostałam odwiedziona od tego pomysłu, żeby tego nie robić jednak, żeby kupić po prostu łóżko piętrowe. E, takie normalne dziecięce łóżko piętrowe, które zajmie mniej miejsca, no bo wiadomo, będzie jedno łóżko, drugie łóżko i do widzenia, tak? A z drugiej strony pokoju będą mieć miejsce, żeby się bawić, plus e, te szafki, które już tam są. E, wystarczy dobra organizacja, wystarczy jakieś tam wyrzucenie zabawek, po raz kolejny zresztą. Ja nie kupuję zabawek, a mam wrażenie, że ciągle ich przybywa. Ja nie wiem, skąd, skąd one są, z kosmosu chyba się pojawiają. No ale cały czas po prostu tam jest rozgardiaż. Rozgardiaż. <laughs> Nie umiem mówić po polsku. Tak. No i co jest trudne? Co jest trudne w Irlandii? To, żeby znaleźć takie łóżko. W sensie, okej, jak się ma na przykład tysiąc pięćset euro, żeby kupić jakieś super fancy łóżko, no to można iść do sklepu z meblami jakimiś tam najdroższymi sobie kupić. E, ale żeby znaleźć, my chcemy drewniane łóżko, nie metalowe, bo wygląda no niefajnie, a potem skrzypi i w ogóle, no nie wiem. Metalowe łóżko jest dla mnie na nie, więc nie chcę metalowego łóżka, chcę drewniane. Znalazłam fajne, oczywiście w sklepie, którego w Irlandii już nie ma, bo zlikwidowali. Jakbym kupiła dwa lata temu, to bym sobie mogła kupić od tak, a teraz jak kupię, to muszę czekać dwadzieścia trzy dni na dostawę. I to też nie do domu, tylko do Irlandii Północnej, więc trzeba organizować transport i tak dalej, bo nie przywiozą nam do domu. Więc to jest teraz mój problem życiowy, na którym się najbardziej skupiam, żeby kupić łóżko. No i słuchajcie, miało być to z Ikei. No ale plan się zmienił, <laughs> więc nie będzie to z Ikei. Chyba że jednak się uprę i stwierdzę, dobra, kupuję najpierw jedno, potem kupuję drugie i będzie, będą te dwa, które sobie wymyśliłam i będzie metr pomiędzy, takie przejście do okna i tyle. Nie wiem, nie mam pojęcia, co ja z tym zrobię, ale dostawa kosztuje tyle samo, co materac jeden, więc tak naprawdę kupiłabym dwa łóżka i trzy materace <laughs> w cenie tego wszystkiego, zamiast e, dwa łóżka i dwa materace, bo dostawa sześćdziesiąt euro. Um, no ale co, no sama nie przewiozę, bo mi się fotele nawet <laughs> w aucie nie składają, e, a mój znajomy po prostu brakuje mu kilku centymetrów, żeby te kartony z tym łóżkiem zmieścić. Także takie mam problemy życiowe, proszę bardzo. Nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Zastanawiam się od dobrych dwóch miesięcy. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wiem, czy czekać te, te trzy tygodnie, aż to łóżko przyjdzie, które chcę, do tego sklepu, którego tu nie ma, żeby to potem przetransportować. Nie wiem. Może wy mi doradzicie w komentarzach, co wy byście wymyślili, żeby z tym zrobić, bo ja już naprawdę myślę i myślę i nie mam pojęcia.
Hejka, hejka, malutka zmiana otoczenia, ale przyjechałam wcześniej pod szkołę i będę teraz czekać pół godziny. <laughs> Ale nie mam co robić, bez sensu, żebym wracała mm, do domu i potem po prostu przyjeżdżała z powrotem. Okej, pogaduszki z koleżanką zaliczone, <laughs> bo akurat zadzwoniła. E, a mi jest strasznie tu gorąco, więc chyba zaraz się rozbiorę, po prostu ubiorę i będę wychodzić. E, no coś się nie zanosi, żeby miało wyjść słońce. Wcześniej niby była prognoza, że ma wychodzić słońce co jakiś czas, ale to się bardziej zanosi na deszcz niż na słońce. A już mam wam powiem szczerze, że dosyć tej pogody. Dość okropnie mam tej pogody. Jest taka depresyjna, taka... Niby jest gorąco, bo jest dwadzieścia dwa stopnie, czy dwadzieścia cztery, czy ile to tam miało być. Ale nie wiem, ta szarość taka wszechobecna mnie dobija i w ogóle do dupy. Aż mi się traci po prostu chęć do życia i motywacja.
Buty zabawy.
To, to zdejmij buty. Daj. Daj. Dotknij najpierw ręką, czy nie jest gorąca. No, trochę ciepło. Spróbuj, wyjmij jedną nogę. Wstań. Okej.
Troszkę out.
No to nie wiem, musisz próbować. Dajesz radę? No to zdejmij drugi i daj. Położymy tutaj.
Teraz też.
Może też sobie zdejmę, no. Doszłam do takiego etapu na placu zabaw, że i Emilka potrafi się z kimś pobawić, i Alex potrafi się z kimś po- pobawić. Więc ja tutaj, proszę bardzo, mam jedną torebkę o, z Minecrafta, drugą swoją i sobie siedzę i po prostu obserwuję, czy wszystko jest okej. I mamy słoneczko.
Let no, I mean Jasmine.